Jeżeli to Twój głos, mój Boże, jeśli to do mnie wołasz, donośnie bym szedł. Jeśli to na mnie czekają łany zboże, oto jestem, poślij mnie. Jeżeli to Twój głos, mój Boże, jeśli to do mnie wołasz, donośnie bym szedł. Jeśli to na mnie czekają łany zboże, oto jestem, poślij mnie.
Szczęść Boże, siostro Margaretto.
Szczęść Boże. Witam serdecznie.
Możemy porozmawiać chwileczkę?
Możemy.
Szyje siostra maseczki.
Tak, szyję maseczki.
A gdzie one będą podarowane?
Do jakichś wspólnot takich, do szpitala.
Do szpitala, do domu pomocy społecznej pewnie.
Myślę, tak. Myślę, że tak.
Margaretto, ale ja przyszłam zapytać siostrę, czy jest siostra szczęśliwa, będąc siostrą zakonną?
Jestem szczęśliwa. Jestem szczęśliwa, bo czuję się kochana przez Pana Boga. Doświadczyłam i doświadczam tej miłości nieustannie w Jego opatrzności. Bóg jest dla mnie siłą do przekazywania miłości innym.
Siostro Margaretto, ale dlaczego siostra czuje się szczególnie wybrana w życiu konsekrowanym? Bo przecież można też w świecie być z Panem Bogiem.
Bo jestem oblubienicą. I tyle jest różnych sytuacji też w codzienności i trudnych sytuacji. I dla mnie Bóg jest pierwszy. Do Niego idę, bo z każdą sytuacją, z każdą prośbą, trudnością czuję się właśnie wysłuchana. Czuję się właśnie szczególnie jakoś, doświadczam tego wysłuchania właśnie.
Czyli ktoś taki najbliższy.
Najbliższy, tak. Tak.
Oblubieniec.
Oblubieniec. Tak.
Siostro, dziękuję za to spotkanie, tą rozmowę. Życzę siostrze dużo radości, pokoju, wzrastania w powołaniu, no i służenia tymi wszystkimi darami, którymi Pan Bóg obdarzył innym ludziom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do ludzi obojętnych, na pracę bez nagrody. Oto jestem, poślij mnie. Przywracać zdrowie chorym, dać światło niewidomym. Oto jestem, poślij mnie. Jeżeli to Twój głos, mój Boże, jeśli to do mnie wołasz, donośnie bym szedł.
Jeśli to na mnie czekają łany zboże, oto jestem, poślij mnie.